Widzowie, dzisiaj zamieniamy się w Cool Kida. Oczywiście dostałem nowe cheaty od samego Cool Kida. Nie pytajcie, jak się z nim dogadałem, ale patrzcie. Na co? Mam Cool Gui. No, Cool Gui. Bardzo małe, ale dobre cool. Mogę na przykład Speeda dać. A tym się nie przejmuję. I mogę nawet takiego jumpa. Hakowałem, więc, ale to nic. Dzisiaj znowu przebierzemy się do Cool Kida, ale mamy oczywiście. Patrzcie, to co zawsze robił Cool Kid. <laughs> Naprawdę czuję się jak mój najlepszy kolega. Jak Cool Kid. Nie ma. Tu jest taki Cool Gui, bo ja trochę tu nie dam wam linka. Dam wam linka. Tylko dajcie swoje... Muszę wykryć wasze niki. Nie potrzebuję, więc dam wam linka do tej gry, bo ja tylko w tej grze mam to Cool Gui. A jak... Ej, ktoś mnie zamknął. Nie, nie, nie. Bo ja mam haker. Jestem hakerem. I to tylko ja mogę mieć Cool Kid. Odblokowałem chyba jakieś nowe zdolności. E? E? Fajna muza. Mamy też oczywiście noclipa. Po włączeniu oczywiście mamy o takie coś. Patrzcie, nie latam, nie latam, prawda? Ale ja przechodzę przez wszystko. Przechodzę. Przechodzę ile chcę. Rozumiecie? Rozumiecie, ja przechodzę. Takie rzeczy chcę, to sobie przechodzę. Wow, prawda? Tak. Jesteśmy w Worka Pizzaplex. To ja je hakowałem znowu, jak oczywiście później. Tylko wiecie, chyba oglądaliście różne sprawy od Cool Kida, że tylko ja to widzę. Tylko chyba.
Tak. Idę do innej gry, gdzie mam cool kidów, znaczy cool boy. W kolejnej grze, tym razem mamy o takie wielkie kulki, czyli bardziej jajka. Czekajmy, do worka. Jesteśmy w 61. Tylko muszę wyciszę to. O, teraz mnie chyba słychać. Nie wiem. Bum. Czekajcie. Jest. Nie wiem, co tam jest. Nie wiem. Patrzcie na to. Czekaj. Okej. Naklejki. <laughs> Fajnie, prawda? Fajnie być cool kidem. Idziemy do worka. Super, prawda? X administrator. Czekajcie, ja tu coś mogę zrobić jeszcze? Strona piąta? Niektóre tu nie działają skryptki. Oczywiście, że nie działają. Zapisz ID. Niektóre tu nie działają.
Okej. 1 na 1 na 1 chcę. Nie da się. Łe. Idę do kolejnej gry. Gdzie mam oczywiście tylko cheaty. Nie obiecuję, że będę miał tam Cool GUI. No i kolejna gra i mam Cool GUI. Jednak mam Cool GUI. Jednak mam. Ha, ha, ha. A ty co to tu robisz? Ej. Teleportacja Village. Hmm? Czekaj. Różne rzeczy się spawnują. To jest dziwne. Idę do kolejnej gry. Okej, jestem w takiej grze. Tylko nie wiem, co to mam tu. Wiemy, że mamy adminka. Mamy admina. Tutaj. W Italii dzisiaj nie mamy. Uuu. To admin. Super. Tylko czekajcie. Set skibox. Działa to? O, działa, działa, działa.
This is mass infection. This is mass infection.
O, no, super. Tylko czekajcie. Czy tu coś mamy? Wow, wyrzucono mnie, super. Jestem w kolejnej grze, tym razem mamy do wybrania hakerów. Oczywiście wybieram Cool Kida. Tutaj mamy Cool GUI. Okej. Zaczynamy.
Wow, wow, wow. Co ja robię? Muszę jeszcze tutaj to sobie dać. Czekajcie, muszę włączyć klip. No naprawdę? Klip mi się wyłączył. Obrót. Nie wiem. Nie da się, może pójdę po inną postać. Tak. To nie jest żadny zmodyfikowany Roblox. Zrobiłem wszystko, ale West 666 jest inny, niż się wydawało. Idę do kolejnej gry. Okej. Znalazłem taką grę, polecił mi ją Cool Kid. Cool Kid mi taką polecił. Polecił mi taką grę, w której się robi właśnie skrypty, ale widzę, że tu się nie da skryptów robić. Okej. Rama. Ekran GUI. Właściwości. Zapisz, załaduj. GUI. Nie wiem, chyba Kulki coś podpisał. Ale nie wiem. Idę do kolejnej gry. Doszedłem do jakiejś innej gry, którą mi dał Cool Kid. I tu mamy jakiś... Tu mi dał haki mówił. Więc... Wow. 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 Disco włączyłem. Wow, co ja zrobiłem?
Ła. Ła. Ale ja rozwalam tą Cool Sword? Co to jest za sword? Cool Kidowy jakiś. Sword Cool Kidowy. Wow. Co ja zrobiłem z tą grą? Ta już jest bardzo porębniona. Idę do kolejnej. Cool Kid mi polecił taką grę. Takie małe kurgui. Ja chyba nawet nie wiem, co tu klikać. Cool Kid Team Today. Ja naprawdę. Coś zepsułem. Zepsułem tą grę, to chcę jak się daje. Zobaczymy, czy będzie kolejne. Jak nie, to się kończy odcinek. Okej, Colkit mówi, że tutaj mam też to, ale beta. To jest beta Kulgui. Invisible Speed, Young, Kill. Po prostu wszystko tu klikam. Nic się nie dzieje. Dziwne. Dziwna ta beta, powiem. No cóż, nie znalazłem tego, ale kończy się odcinek.